Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału Seba Gaming. Wiem, tak, znowu długo mnie nie było, ale powróciłem. Weźmiemy sobie dzisiaj szybkie zleconko. Moi drodzy, wybierzemy się dzisiaj, nie wiem gdzie. Zobaczymy. Jesteśmy na Litwie. Miejscowości, ponieważ... Nie, aż takich tras to ja nie będę robił. Felgi? No ale byśmy się cofnęli wtedy. No nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No nie ma nic ciekawego. Może weźmiemy coś z Bukaresztu. Coś taka... Do Turcji? Nie, nie chcę do Turcji. No w sumie te 236 km mogę sobie przejechać do miejscowości Gałacz z Bukaresztu. Ewentualnie weźmiemy, moi drodzy, cebulę do Braszowa. O. Krótki odcinek, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Czy ok, czy nie ok. Zobaczmy ładuneczek. No i dobra. Tu nie ma wyjazdu, wyjazd jest tam, dobra. Pewnie się zastanawiacie, czemu długo odcinków nie było. Moi drodzy, no bo sprawy techniczne i inne tego typu rzeczy sprawiły, że no po prostu Filmik dopiero dzisiaj się ukazał. Albo ukaże, zobaczymy. Bierzcie też z przymrużeniem oka, tak, te odcinki, jeżeli chodzi o przepisy ruchu drogowego. No, mamy do przejechania 320 parę kilometrów. Dużo, niedużo? Nie wiem, zobaczymy. Niestabilne połączenie, sam jesteś niestabilny. Niestabilne połączenie może być, ponieważ dzisiaj za oknem roboty idą pełną parą, już linie sobie, raczej trakcję montują, więc może tak być. No zobaczymy. Jak przy każdej stacji benzynowej śmieci odkryto Bukareszt. Ale my jedziemy obwodnicą, więc przez same miasto nie będziemy lecieć. No tak bywa. Chcę po prostu, żeby ten odcinek był w miarę normalnie, wiecie, jeżeli chodzi o czas, żeby nie trwał tam, nie wiem, z 40 minut, tylko, nie wiem, z 15-20 minut to jest takie maksimum. Widzę, że są przycinki, ale moi drodzy, no to nie wpływa na FPS-y, tylko po prostu internet. Mam 300 mega, wiecie o co chodzi, prędkość internetu. Nie będę sobie zwyższał, płacąc pewnej firmie.
Za coś, za co po prostu, wiecie, za tą jakość usług, czy tak za podejście do klienta, to dziękuję bardzo, ale nie. No i ciśniemy. Jakimiś, widzicie, uliczkami, wjazdami, objazdami, żeby to miało ręce i nogi. Przynajmniej sobie trochę zwiedzimy. Trochę sobie pozwiedzamy. Więc zobaczymy, moi drodzy, jak to jest. Po dłuższy czas też mnie nie było, jeżeli chodzi tutaj w grze. I nie wiem, czy wyszła jakaś aktualizacja, czy nie. Na pewno brakuje mi, tylko widziałem, że do tej akurat wersji nie ma tego modu, ponieważ mody pobieram z, wiadomo, może scena moderska już coś tam zadziałała, ale chodzi mi, że jeżeli mam grę na GeForce Now, tak, w tej aplikacji, no to jedynie co mogę, to mody pobierać z warsztatu Steam, moi drodzy, i do tej wersji chyba 1.43 jeszcze nie wyszedł mod na śnieg. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu. No i ciśniemy 124 na godzinę. No wiadomo, prędkość ma swoje plusy, <coughs> minusy. Plusem jest to, że w krótszym czasie przejedziemy większy dystans. Minusem jest to, że no może większe zużycie paliwa. Ja tu muszę gdzieś zjechać. Super, Sebol, nie pojechałeś tędy, co trzeba. Ajajajajaj, no widzicie. Gdzie Seba się śpieszy, tam się kilometry robią. No ciul, wykorzystamy trochę tutaj miasto, te miasteczko Pitesti, czy jak to tam wy lepiej pewnie wiecie. I sobie gdzieś nawrócimy. A w sumie mógłbym tu zaraz taką, wiecie, czmykałkę zrobić. Nikogo nie widzę.
No więc, moi drodzy, widzicie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Mam coś w zanadrzu. Nie chcę z... W sumie mogę coś tam zdradzić. Na pewno jutro, czy tam dziś... No jutro pojawi się filmik, gdzie chcę, abyście ocenili, nie ocenili, czy ta strona to scam, czy nie scam. Czy to strona, która, wiecie... Zresztą o szczegółach opowiem w następnym filmiku, więc na pewno się pojawi, ale nie wiem, czy dzisiaj. Może dzisiaj się jeszcze ten filmik pojawi. I moi drodzy, jeżeli oglądacie, to was nic nie będzie kosztować. A po prostu z czystej ciekawości chcę uzbierać 30 poleconych, ponieważ taka jest chyba pierwsza, nie wiem, taki pierwszy próg, żeby cokolwiek wypłacić. Chcę zobaczyć, czy ten serwis to scam, czy nie scam, ale to już więcej dowiecie się w następnym filmiku, a my tu zaraz będziemy, widzicie, jakie zawijasy, frędzle i w ogóle robić. Wpadłem na tamtą stronę przypadkowo, więc nie pobierają żadnych, wiecie, opłat za zarejestrowanie się. Więc chcę po prostu zobaczyć, czy to jest coś, czy to jest hit, czy to jest kit. Jeżeli chodzi o strony internetowe i tak zwane zarabianie w internecie. Boże, jakie tu są.
Co tu się dzieje, moi drodzy, to lepiej nie pytam. Sami widzicie. Jakieś objazdy, zjazdy, objazdy, wyjazdy. Masakra. Coś mi to przypomina. Takie zawijasy, esy, floresy. Przypomina mi się to, jak jedziemy drogą na Szczecin. Jak lecimy tam od strony Amazona w Kołbaskowie. Tak? Kołbaskowo? Tak, chyba tak. To tam jest przy stacji, że trzeba takie manewry robić. A sorry, bo tu rondo jest, a ja już zdycham. Ale chcę po prostu, żeby ten ładunek dotarł. Więc tak to, moi drodzy, wygląda na dzień dzisiejszy. Po prostu wleci odcineczek z... Czy to jest scam, czy nie scam, ale to już się dowiecie. I was to nic nie kosztuje, wiecie. Żadnych uporczywych reklam nie dostajecie. Nic. Po prostu tylko chcę zobaczyć, czy ten serwis naprawdę działa, czy nie. Jeżeli nie, no to chcę po prostu zobaczyć z czystej ciekawości. Feteria Felici. No. Widzicie tam te coś. Wjeżdżamy po prostu w teren serpentyny, górzysty. Miała być łatwa i przyjemna trasa. Widzę, że znowu będzie 20 parę minut. Już jest prawie 15 minut nagrania. No, więc zobaczymy, jak to wszystko nam tutaj pójdzie. No gościu. Dobra, renówka, odpalaj się i ciśnij, chociaż nie widzę, co tam jest dalej.
I to się nazywają, moi drodzy, widoki. Nie, no naprawdę super. Po prostu szacun dla twórców, że po prostu takie odwzorowanie mapy. Taka szczegółowość. Droga numer 73. No ładunek też, wiecie, nie należy do tak zwanych lżejszych. Serpentyny wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Tyle serpentyn jeszcze nikt nie widział wszędzie. No ludzie, jak chcecie, to mnie wyprzedzajcie, no co? Co ja wam poradzę? Nic wam nie poradzę, że po prostu ciężarówką. No dawaj, dawaj tam z tyłu ten żółty. No widzicie, ona ledwo co 60 wyciąga na takim... No ale dobrze, że to już jest koniec tej wspinaczki wysokogórskiej. Zostało nam się do przejechania 85 kilosków. No, jest dobrze. Myślałem, że będzie gorzej.
No, fajny parking, naprawdę. Tam widać zamek jakiś, hrabiego Drakuli. No i przez miasteczko przelatujemy. Co, gdzieś można kupić apartamenty? Apartamenty, a to co to jest? Jakaś elektrownia? Nie, z pociągiem to my się, moi drodzy, nie będziemy ścigać. Jakieś zakłady chemiczne. O, samolot MiG przeleciał. Boże, ile w tej tutaj tak szczegółowości. Pociągi, gdzieś latające samoloty. Jest też, o, widzę salon Volvo. No jak fajnie. Dobra, bo ja tu muszę gdzieś tutaj zakręcić. Wyjechać z miejscowości. Na rondzie prosto. No i zobaczymy. No i zostanie nam się z 30 km. Tu widzę jakaś baza firmy. Też przy głównej drodze, czemu nie? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. A jeżeli chcecie być na bieżąco, to jak weźmiecie, klikniecie subskrybuj. I przy subskrybuj macie taki dzwoneczek, więc będzie Wam się wyświetlać powiadomienie, kiedy nowy film wleci na kanał. To takie powiadomienie. No i moi drodzy, na dole w Na dole pod filmem będzie też link, żebyście mogli się zarejestrować do tego serwisu, o którym mówiłem, że chcę po prostu sprawdzić, czy to jest scam, czy to nie jest scam. Ja tu pitu pitu gadu gadu się trochę rozjechałem, a my już jesteśmy w miejscowości Braszów. Nic nie jedzie, więc my możemy sobie pojechać. No i tak jak widzicie, nasz punkt i nasze miejsce rozładunku już widać na GPS-ie. Mam nadzieję, że dzisiaj się przyjemnie ze mną jechało. Co to jest? Petron? Petrin. Stacja benzynowa. Co do zmiany auta, jeszcze się, moi drodzy, zastanawiam, czy zmienić tego Dafika, co mam, tego najnowszego, na coś innego. Jeszcze się zobaczę. No, a na razie chcę po prostu pozwiedzać mapę, bo mam odkryte chyba dopiero 15% ogólnie mapy, więc... No i wjeżdżamy na teren fabryki. Fajna droga, moi drodzy, donikąd. Ale wiecie, droga się kończy, aczkolwiek nie jest powiedziane, że ona się nie rozbuduje, bo widać potencjał. Więc ja się z wami tu pożegnam, dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!